Hej, z tej strony Jules i pokażę wam dzisiaj, jak grać Cypherem na nowej, lodowej mapie Icebox. Z racji tego, że patch w Ameryce był już wczoraj, to sobie tam założyłem konto i co prawda na sto trzydzieści pingu, ale pograłem, zapoznałem się z mapą, pogrzebałem troszkę w internecie na temat tipów i sam spróbowałem coś pokombinować i pokażę wam, co udało mi się znaleźć. Dobra, bez przedłużania, zaczniemy od obrony site'u B. Pierwszy setup na site B. Stawiacie pierwszy potykacz od tego żółtego boksa przy site'cie na poziomie swojej głowy na kucaka. Drugi z drugiej strony, tylko musicie pamiętać, żeby nie były one zbyt blisko tego boksa, bo na niego można bez problemu wskoczyć i wtedy wasze potykacze będzie można bardzo łatwo ominąć. Klatki. Ano jest nawet one way, który świetnie się spisze na kontrolę tej części mapy. Wystarczy, że wejdziecie do góry, podejdziecie do krawędzi i wymierzycie dokładnie w tym samym miejscu co ja i tyle, one way postawione. Jak przeciwnicy będą nadciągać, to po prostu odpalacie klatkę i macie dobrą widoczność na nogi atakujących. Drugą klatkę możecie postawić na wejście z której ze stron, chociaż dobrym rozwiązaniem będzie postawienie po prostu dwóch klatek w miejscu one way'a. Kamerkę postawcie po prostu w taki oto sposób. Pod ten setup możecie grać w tym oto miejscu, jak już atakujący będą nadciągać, to macie pod nich one way. Jeśli będą nadciągać z prawej strony, to macie pod nich potykacze, dzięki którym w odpowiednim momencie będziecie mogli na nich wychylić i zrobić przewagę dla waszej drużyny. Drugi setup na site B. Jest to setup z jednej strony pod B, jednak bym go nazwał takim setupem pod B mid. Zresztą zaraz sami zobaczycie dlaczego. Pierwszy potykacz stawiacie w tym miejscu od kuchni, drugi na samym dole w ten oto sposób. Klatki stawiacie na swoich potykaczach. Kamerkę postawcie lekko wychylając już praktycznie na dachu. Jeśli przeciwnicy wejdą w wasz potykacz od kuchni, to możecie ich bez problemu przeskanować, a jak będą zajmować dolną część mapy, to macie świetny high ground do zgarnięcia przewagi dla waszej drużyny. Jednak musicie mieć sojusznika, który będzie pilnował wam wejścia od prawej strony. Na samą kamerkę polecam baitować, po prostu ją na chwilę odpalając, ewentualnie możecie postarać się szybko kogoś oznaczyć i na niego wychylić. Setup pod site A. Potykacze będziecie mogli postawić dopiero kiedy bariery zejdą. Pierwszy stawiacie od prawej strony w taki sposób, drugi pod kątem z lewej strony. Na potykaczach postawcie swoje klatki. Kamerkę postawcie na ścianie w podskoku, dzięki której będziecie widzieć praktycznie cały site. Pod ten setup polecam grać za site'em, jedynie czego musicie się obawiać to tego, żeby ktoś was nie zaskoczył z góry czy z ogólnie linek. Jeśli atakujący będą nadciągać dołem, to jest spora szansa, że albo będą chcieli zniszczyć was potykacz, albo po prostu w niego wejdą, dzięki czemu będziecie mieli świetną okazję, żeby wychylić i zgarnąć fraga. Czas przejść do ataku. Jeśli chodzi o potykacze, to na tej mapie jest to dosyć trudna sprawa ze względu na dużą ilość boksów, na które można wskoczyć, jak i dużą ilość wejść. Ciężko będzie wam dwoma potykaczami obstawić flanki z site'u A oraz B, jednak jest szansa, że po prostu one będą bezużyteczne przez to, jak ta mapa jest skonstruowana. Zresztą jak widzicie, nawet jeżeli postawicie dwa potykacze od wyjścia z site'u A, no to można przez nie w bardzo banalny sposób przeskoczyć. Według mnie jednak ta umiejętność jest bardziej sytuacyjna i może być równie dobra, a nawet lepszą opcją po prostu do obstawienia przejętego site'u.
Klatki. Niesamowicie sytuacyjne, ponownie. Z reguły z niej korzystam, żeby przejąć jakąś część mapy lub rozstawiam je po przejęciu sajtu, żeby nieco spowolnić przeciwników. Kamerki używam do sprawdzenia pozycji po stronie atakującej. Z racji tego, że na tej mapie jest bardzo dużo kątów, to ta kamerka potrafi być bardzo użyteczna. Dzięki za oglądanie, możecie zostawić kciuka w górę, jeśli wam pomogłem, suba na kanale, jakiś komentarz, wiecie, chcę, żeby kanał się rozwijał. Do usłyszenia, hej!